Yo, siemanko, z tej strony Lego. Dzisiaj sobie gramy w Stumble Guys. Jeśli nie tak, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. A my bez przedłużania zaczynamy. I może by było rzadkie na wróżbę, no ale niestety nie. Subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem i dajcie łapkę w górę. Patrzcie, ile mi epików brakuje. Dzisiaj będziemy grać sobie rundki, ale zakręćmy sobie jeszcze raz. Widzowie, już się nam kręci koło. Nietypowe będzie, albo 5 żetonów. Nietypowe, okej. To sobie zagrajmy rundeczkę teraz. Czekajcie, zobaczę, czy jakiś turniej przypadkiem nie jest. Ten jest za 9, za 1 dzień i 8 godzin. Ten jest za... Czy ten jest 6 stycznia o 16:00, czyli za równe 10 godzin i 10 minut. Okej. Tajfol, ścigaj się do mety. Let's go. Jeśli chcecie więcej Stumble Guys albo innych gier, to napiszcie w komentarzu. Bo moim zdaniem fajnie wychodzą te odcinki z Stumble Guys. Nie, spadłem, nie wierzę, nie? W takim momencie? No jeszcze ci mi pod... Dobra. Nie, no serio, przez tych chłopów, którzy mnie koszą, no. Dobra, to zakręćmy sobie. Dobra, już widzowie jesteśmy. Będziemy musieli przerwać odcinek, ale spokojnie. Trochę widać. Dostaliśmy 5 klejnotów. Nie mogę nic... O, dobra. Możemy już dalej kontynuować odcinek. Jeśli coś w tle będziecie słychać, to nie reagujcie na to, ok? Po prostu nie reagujcie. No chyba już słychać, nie? Widzowie. Ale spokojnie, spokojnie.
Znacie tą piosenkę? Rośnie nam młoda gwiazda jak Robert czy... Już dalej wam nie powiem. Ten piłkarz się zaczyna jego jak Robert czy Pazdan, Nikola debiutuje, tata dopinguje, loczki ośniewają, wszystkie fanki wzdychają, coś o szansę daje. Już wiecie, co to jest, nie? No i chyba już słychać w tle, ale spokojnie. Mnie chyba bardziej słychać, a więc spoko. Bo oglądam youtubera. Tak, youtubera. Ja zawsze, gdy gram i nagrywam odcinek, to włączam coś sobie i wiecie o co. Nie. Nie, doskoczyłem, fajnie. Ja, co to było? Let's go! Koniec rundy, runda terminada oczywiście. Czemu to nie jest na finał, widzowie? Montbertrand. Let's go! Trochę pokosimy tutaj sobie. Ale go skosiliśmy. Ej, czemu mi najwięcej niż mnie kosi chłopów? Haha, jak ja ich koszę, nie? Ja, nie, czemu no? Jak ten banan się uratował? Widzieliście to? Jest! Oliver Kahn odpalił. Jeden. Teraz trzeba tego wrzucić. To ten? Nie, to ten co kosił, nie? Tak.
No nie, co ja robię? Nie wierzę, nie? Czemu nie? Dobra, jesteśmy, widzowie. Let's go! Koniec rundy, runda terminada. Błagam, żeby Block Dash albo nie spadnij. To jest najlepsza mapa na początek. Na koniec, proszę, no. Cannon Clip! Co oni sobie myślą, że Cannon Clip? Dobra, w sumie jestem jeden z pierwszych, więc bardzo gituwa. Jak mnie tu kula walnie, to się tak na nią wkurzę. Dobra, nie walnęła na razie nic. Jest, dobra. Ej, nawet kula mi dała przyspieszenie. Jeśli on mnie skosi. Let's go, widzowie, wygraliśmy! Jej! Przepraszam za tą reklamę. To sobie zakręcimy może teraz. To zakręcimy sobie. Dobra, widzowie. Dobra, widzowie, już zobaczcie, za ile sekund już będzie nam się kręcić. Za dosłownie to. 15 klejnotów aż. 65. To zakręćmy. Dobra, to zakręćmy sobie jeszcze raz. Widzowie, już za tyle sekund będzie nam się kręcić. Więc chyba wytrzymacie też 4 sekundy, nie? Na pewno wytrzymacie. Dobra, let's go. Kręci nam się kołem. O, 10 klejnotów teraz. Albo nie. Ale rzadki też bardzo fajny. No, chyba że zakręcimy tutaj. Chyba że zakręcimy tym. Dobra. Nieważne, kręcimy, kręcimy. I mam nadzieję, że będzie jakiś duplikat. Nietypowy albo wiecie, no. Proszę, no, epicki. No nie, no, jeszcze teraz mi jeden brakuje, no. Serio, no. No dobra, okej, to gramy dalej. Kogo by tu wygrać?
Dobra, teraz wybierzemy tego. Napiszcie w komentarzu, czy też macie karnet, bo ja mam. Tak, mam. I życzę wam dobrych ferii, bo się nie zobaczymy, ale będziemy na odcinku, będę dla was odcinki nagrywał, więc możemy się jakimś cudem tak dziwnie zobaczyć. <laughs> No, nie no, będziemy się słyszeć jedynie, nie? Ale widzieć to może za rok albo kiedyś, nie? Nie wiadomo. Nie wiadomo, gdzie planuję jechać. Bo na razie nigdzie nie planuję ogólnie jechać tam z widzami ogólnie. Widzowie. Nie planuję jeszcze nigdzie. Ale serio, może się kiedyś spotkamy. Nie, to jest najgorsze, że tu masz checkpointa. Jeszcze przez, jeśli... No nie, wierzę, nie. Tu, co? Jak ja tu? Dobra, szybko. Będę. Jest! Widzowie, jesteśmy. Let's go! I napiszcie w komentarzu, czy mam być więcej a nauczycielem albo psem. Najwięcej wyświetleń tak widzę, że pod Stumble Guys. Ja nie odpadł. Nie, ja już odpadnę chyba. Albo nie. Nie, nie odpadnę, nie odpadnę. Nie, nie mogę odpaść. Let's go! Ale skosiłem ich. Koniec rundy. Runda terminada oczywiście, widzowie. Błagam, żeby Block Dash albo nie spadnij na finał. Proszę, no proszę, no. Błagam, no. Proszę, proszę, no. Jest! Laser, laser. Ale spoko, spoko. Przepraszam, bo tam mój fotel czasami wariuje, ale spoko. Ale go skosiłem, widzowie.
Dobra, nie kosimy ich, tylko robimy rekord. Dobra, widzowie? Nie no, żartuję, nie bym był sobą, gdybym nie kosił. Trochę będę kosił, ale ja chciałbym rekord jakiś zrobić. To było bardzo fajnie. Nie, jestem, dobra. Ej, czemu mnie? Czemu mnie? Dobra. Dobra. Dobra, jesteśmy 1 na 1. Jest, widzowie, wygraliśmy! Let's go! Lego 7019 wygrywa grę. Zobaczcie, ile już mamy koronek. Zobaczcie. Jeszcze będę miał zaraz 30 tysięcy tych pucharków. Dobra, to gramy dalej. To był mój kolega, taki pro szeryf, no. On się tak nazywa. Ale już go wyrzuciłem, bo na Stumble Guys. <coughs> Dobra, to dodajmy Lele 320. Co? On ma teraz zwykłego skina? Mój kuzyn ma teraz zwykłego skina. Jak on może mieć zwykłego skina, jak on jest taki... Jak on jest ten skin taki słaby, nie? Ogólnie. Widzowie, jesteśmy, let's go! <coughs> Przepraszam. Znacie takiego youtubera Marcelos? Pamiętacie, jak był 1 na 1 z taką Olą, on mówi po imieniu, ale my mówimy na razie po ksywie, ale jak będzie 50 tysięcy, to możecie mówić po imieniu.
O, Hot Wheels Hustle, ścigaj się do mety! Let's go! No nie, ja już przegrałem, ja już przegrałem. Widzowie, ja już przegrałem raczej. Chyba że coś tam skoczę. Albo mam jeszcze szansę. Jest, jest! Dzięki temu mam szansę. I tak, mam dużo szansę. Jestem jeden z pierwszych. No już nie jeden z pierwszych, ale jestem... No już jeden z pierwszych jestem dalej, widzowie. Co jest? Jezus, jaki ping miałem. Chyba przez ten ping nie przejdę. Albo przejdę, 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 przejdę. Odsuwaj się. Spadniemy. Let's go, widzowie. Koniec rundy, runda terminada. Oczywiście. Proszę, żeby był blok dash albo nie spadnij. Proszę, no. No proszę. Proszę. Jest! Lava Rush. Let's go. Jezus. Nie. Ja nie wierzę, no. Ja wolę iść tam na środek, jak ten super. Nie wiem, co oni robią za dziwną taktykę. Oni robią za taką słabą taktykę, no. Moim zdaniem. Najlepiej jest na środku, bo tam jest najwięcej bloczków. Tam, gdzie oni wybiorą najmniej. Zawsze. Jak go teraz te bloki? Dobra. Lecę do nich. Muszę. Dobra. Jest, doskoczyłem. Jest! Nie, co ja robię? Zrobiłem, nie? Widzowie. Ajajajajaj. Abym wygrał może. Dobra, gramy dalej.
O Jezus, jakiego laga miałem. Jezus, jakie ja mam lagi. No i ten proszę mówił, że nie będę miał lagów, ten kolega. A no. A mam lagi, więc nie oszukał. Więc. Albo nie, już nie mam lagów. No. Takich. Widzowie, patrzcie, co się stało. Ja byłem niewidomy przez chwilę, nie? No niestety, widzowie, nie przeszliśmy. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, pa pa!